Kurwa, obvious, że to będzie to. O ty kurwa. O wy szmaty kurwa fasolowe. No kurwa ja pierdolę, co to za jebana gra, kurwa jest, nie wiem. Idę zagrać coś lepszego. Witam. Jest to kolejny odcinek środowej serii. Moja świetna scenka na początku, mam nadzieję, że wam się podobała. No i na początku tego odcinka mam do was pytanie. Czy była taka sytuacja, w której podróbka przewyższyła oryginał? Bo mi się wydaje, że teraz właśnie mamy taką sytuację, ponieważ Stumble Guys, tego co ja wiem, jest popularniejsze niż Fall Guys. I to nawet nie pomogło, że Fall Guys jest teraz za darmo. Proszę, musiałem się napić. Stumble Guys jest teraz popularniejszy niż Fall Guys. Ja się kurwa pytam, jak to się dzieje. Mam jednego skina, jakąś Stumble Witchkę mam, bo grałem w tą grę chwilę z bratem, więc myślę, że zagramy. Ja mam Stumble Passa i nawet nie chcę go kupywać. No ogólnie, ja w tą grę kiedyś grałem na telefonie. Teraz ostatni raz grałem z bratem, yy, on grał na telefonie, ja grałem na kompie. Ech, więc tak, lecimy, jest to podróba Fall Guys. Ale jak, jak wychodzi, jest po prostu popularniejsza niż Fall Guys. I to jest w tym wszystkim najśmieszniejsze, że to jest podróba, a jest popularniejsza niż Fall Guys. No dobra. Yy, możemy dać takie emotki, tego Fall Guys nie ma. O kurwa. A! No, dobra, lecimy. To jest tak, no to jest środowa seria. Mówiłem, głównym zadaniem środowej serii było pokazywanie gier, które nie są popularne. A przez to, że jestem chujem i mam mało wyświetleń, to trzeba iść po trendach. No i przeszedłem, to bardzo szybkie rundy są, więc trochę tych rundek sobie zagramy. No niestety, jeśli chcesz mieć dużo wyświetleń, musisz iść po trendach. Ja to zrobiłem, no i skończyłem w tym miejscu, że gram w Stumble Guys. No cóż, no, no człowiekowi zawsze wiatr w oczy musi wiać. Następny odcinek będzie coś, czymś ciekawym, ja wam to obiecuję. Ja wam to kurwa obiecuję. Następny odcinek będzie ciekawy. I od razu też, w ostatni dzień września, zapowiem wam rzeczy na październik, ponieważ będzie to ciekawe. I od października chcę w sumie wprowadzić coś takiego jak plan filmowy, bo teraz już mam plan filmowy, ale on jest yy, w moim własnym kurwa mniemaniu. Noż kurwa, no nie. On jest w moim własnym mniemaniu, dlatego jeszcze wam go nie pokazywałem. Ale tak, istnieje coś takiego, moje filmy są planowane. No i, no i mniej więcej mam już zaplanowane filmy do końca, nie mam nagranych, ale mam zaplanowane. To znaczy, że mam zaplanowane i są na nie pomysły, wiem, z czego będą. Znaczy te Stumble Guysy wpłynę, bardzo spontanicznie wyszły, tak samo jak w tamtym tygodniu Sonic Forces.
Ale na przykład yy, już następna gra jest zaplanowana, bo tutaj nie miałem pomysłu, kurwa, co, co włączyć, no i niestety wpadłem. Ale to nie miałem niestety pomysłu, co by dać do tej środowej serii, dlatego skończono na tym, że yy, na Stumble Guys. Bo mia miałem napisane coś takiego, środowa seria, gra do znalezienia i dlatego jak znalazłem grę, no to musiała być ona aktualnie trendy, ale myślę, że yy, przez moją własną, przez mój własny, kurwa, przez tą scenkę na pewno, no i niestety przegrałem. Ale przez tą scenkę na pewno wygram. No, na pewno ten film będzie popularny. Kurwa, mogę wyjść. Maty. To jest dobre w tym, że to jest na Steamie, bo na Steamie gram, nawet widzieliście tam na początku tego odcinka, że nie ma reklam, bo niestety jak grasz na emulatorze są reklamy. Tutaj tylko pewnego youtubera. No, no nie wiedział, że jest na Steamie i... No ja wiedziałem, że jest na Steamie, bo już grałem na Steamie, o tym wiedziałem. Yy, będzie jeszcze taka typowa, najgorsza podróbka Fall, Guy, Fall Guys bezsensownych, że mogę obiecać. To będą chyba ostatnie bezsensowne w, w miesiącu, bo tak, w tym miesiącu będą dwa, dwie, yy, dwie bezsens-, kurwa, dwa odcinki yy, bezsensownych gier, ponieważ już yy, chcę do końca tego roku skończyć bezsensowne gry, ponieważ yy, kurwa, to miały być na początku bezsensowne gry dwa tysiące dwudziestego pierwszego, skończono na tym, że kończymy je w dwa tysiące dwudziestym drugim, bo w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zrobiłem tylko cztery odcinki. Wow. Kurwa, lepiej późno niż wcale, jak to mówią, ale trochę za późno. <laughs> I trochę za bardzo późno. Ale teraz je dokończymy, mam fajne pomysły na bezsensowne, na przykład ostatnio widzieliście, że był prześwietny symulator, dosłowny symulator życia Ruska, czyli Russian Life Simulator. Yy... Dobra, przepraszam, jest to też ogólnie pierwszy film na główny kanał, ponieważ mam już, mam już tam premiery filmów do tam pewnego momentu, który nagrywam dosłownie w roku szkolnym. Aktualnie poszedłem do nowej szkoły. Yy, plan mam zjebany, <laughs> ale yy, filmy będą, bo ja nagrywam na zapas filmy. Ja nie tak, że nagry-, ja, to nie jest tak, że ja nagrywam filmy w jeden dzień. Ja w te filmy na razie sobie nagrywam na zapas. Montuję je w dzień lub dzień, dzień przed lub w dzień premiery. Nie no, dzień premiery to słabo. Ale ogólnie, no teraz mam filmy wrzucone do osiemnastego, kurwa, przepraszam, do jedenastego, czyli mam jeszcze teraz, to nagrywam jest szósty, czyli siódmego jest właśnie y, ostatnio Sonic, którego nagrywałem pierwszego września chyba, albo drugiego, nie jestem pewien, czyli nagrywałem coś w roku szkolnym, a mówię, tego dokładnie nie pamiętam, ale w sumie ja się tutaj y, tak wykorzystam sobie akurat te bezsensowne gry do, do pogadania do was, no bo jednak trzeba pogadać czasami, teraz też jak to wygląda, bo tak naprawdę na Sonicu mało rzeczy powiedziałem. <laughs> Więcej rzeczy tak naprawdę, tak szczerze, to więcej rzeczy powiedziałem yy, O kurwa nie. Yy, więcej rzeczy powiedziałem na kanale Hortex the rappin, który powrócił i powiem tak. Yy, jak ten kanał mogę powiedzieć, że się kurwa nie udaje, to Hortex the rappin się w chuj udaje. Ale wiem, bo no tutaj dalej jest też lepszy montaż, znaczy no na razie są trzy filmy, nie licząc tych z unboxingów płyt. No i chuj tam wstrzelili znowu. Nie wiem, nienawidzę tego trybu w Stumble Guysach. Z tego co grałem z bratem, no to właśnie ten tryb przegrałem. I znając życie niestety przegramy tutaj, bo jak żeby kurwa inaczej. Ale no wpuszczajcie to szmaty jebane! Przepraszam. Ja wiem, że to dzieci mogą obejrzeć, ale mam w to wyjebane. Ja wiem, że to jest gra, która jest teraz bardzo popularna na YouTube, na YouTube, youtuberów takich jak Dawid Czech. Ja o tym wiem. No gratulacje, strzeliliście! Ale yy, tak, ja, ja jestem inny. Ja, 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 ja będę tak robił. Yy, no, o dziękuję. No ja, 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 ja lubię sobie pobluźnić czasami, jeszcze jak mam takich debili w teamie. Kurwa! No co podajesz to do tej bramki, idioto? No kurwa. To nie są fasole, ale ty kurwa jebany człowieku. No, strzelaj w to! No, no, co? No, no właśnie, tak to kończy. No i sześć mamy. Jak wy to robicie, debile, że wam tak szybko strzelają. No kur... No kurna! No strzelaj w to, idioto, nie wiem. Nie wiem, z kim ja gram w to. Kur... Nie! Jest! Dobra, ale mamy osiem! I jak to... No kurwa, jak nikt tej bramki jebanej nie broni. Jezus, z kim ja w to gram? Ludzie, ogarnijcie się, kurwa! No, gratulacje, pięć. Ale mamy pięć sekund. Czy dosłownie... Czy dosłownie tak mało sekund strzelimy? No nie, bo przegraliśmy! Jezu, ja, jacy idioci. Kurwa, kto w tą grę gra? No, ja rozumiem, że oni na tych kurwa telefonach sobie grają albo na emulatorach upośledzeńcy, ale... A dobra, spokojnie, bo się zmodowałem przy tej grze, to, to, to jest niepotrzebne, żeby się modować przy takiej grze. Kolejny level Stumble Passa. O, mamy losową skórkę, świetnie. O to dosłownie mi chodziło. Widzicie, nawet unboxing tutaj jest. I nie, nie piszę, serii z tego kurwa nie będzie. No, kurwa chciałem tego motorzystę. Jaki ten wyposaż teraz? Stumble Mag! Magę, magę. Trzy godziny. Niestety nic ciekawego nie dostałem. Ech, lecimy. Zagraj. Stumble Magę. Bez kitu. Lubię Stumble Magę. I ogólnie mam też taki pomysł, ale to jest słaby pomysł, żeby stworzyć nowy kanał. Za dużo ich już będzie. Tak zwany Hortexiak dwa, na którym bym stawiał taki typowy już kurwa shitpost. Coś, czym, w czym był kiedyś sławny kanał Hortexiak Music. Czyli kurwa po prostu shitpost. I takie rzeczy na przykład właśnie mam nagrany cały ten gameplay z Fall Guysów na początku, ponieważ ja przyszedłem tam, no z trzy minuty gameplayu mam.
Yy, I chcę to właśnie wstawić na ten jakiś inny kanał, żeby to mieć gdzieś po prostu na YouTubie, bo to jest good content. Jeszcze i, i ja tak szczerze nie, przegr- nie przegrałem tego specjalnie dla scenki, tylko ja to kurwa serio przegrałem. Właśnie miałem taki plan, żeby nagrać to tak, yy, że do przegranej mojej Fall Guysach i wtedy nagrać jeszcze na Steamie, nie, nie spadaj kurwa. Yy, No i że, żeby nagrać jeszcze na, yy, już na tym Steamie, że wiecie, że instaluję te, Fall Guy- te Stumble Guysy, które mi się kurwa pobrały trzy sekundy! <laughs> Czy nawet dłużej, czy nawet krócej, ale bardzo szybko się pobrały. Yy, I ogólnie śmiesznie jest. No ja, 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 ja lubię bardzo szybko te gierki pobierać, bo wiecie, no nie musiałem się czekać jeszcze, żeby mi się w ogóle takie gówno pobrało. Tutaj wiecie, idiota jakiś jest. No dobra, koniec rundy. Myślę, że dogramy tą grę i będziemy kończyć, albo jeszcze jedną zrobię, nie wiem. Albo chy-, nie, chyba ja jeszcze jedną zrobię, bo tutaj to wszystko był. Też nie. Dobra, na pewno będzie osiem minut czy nawet dziesięć, więc zagramy jeszcze dwie. Tą i jeszcze jedną. Bo, kurwa, to nawet się nie śmiejąc, naprawdę mi się w to dobrze gra. Bo Fall Guys już mnie powoli wkurzają, niestety. Ta, taka prawda, Fall Guysy są wkuj-, wciul już wkurzające. A ta gra jest chillowa. No, dopóki nie grasz teamówek, bo teamówki są debilne. Jeszcze jak masz takich idiotów, jakich ja miałem te ostatnio, przed chwilą. No, ale ta gra jest ogólnie bardzo chillowa. Yy, mi się w nią dobrze gra. Teraz w niedzielę będzie w końcu powrót oglądania starych filmów. Yy, I teraz mam taki pomysł, żeby co jakiś yy, krótszy czas robić to oglądanie starych filmów, bo nie chcę, żeby mi się tak szybko content skończył. Teraz no, znalazłem trochę contentu na drugim koncie na dysku, yy, zdjęć, na zdjęcia Google. No i tam yy, no właśnie mam te filmy, które teraz wstawiam na, które teraz wstawiałem na kanał z reuploadami, które są chyba moimi ulubionymi. Jeszcze mam kilka reuploadów, niestety teraz zapomniałem w czwartek, a miałem wstawić, ale yy, powiem tak, to będzie przedłużone, teraz w czwartek wstawię. No niestety skupiłem się na, yy, na Hortexie the Rappinie, yy, na, no właśnie na recenzji Jakiego i jeszcze na nagraniu dodatkowo Sonika, albo ja tego Sonika nagrałem trzydziestego pierwszego. Nie pamiętam, ale już pewnie widzieliście tego Sonika, bo ten film będzie e, czternastego września, tydzień po ostatniej środzie, znaczy tej środzie, która będzie jutro, bo dzisiaj jest szósty, no mówię, kurwa, straciłem kompletnie rachubę czasu i teraz y, to będzie, potem będzie jeszcze jedna gra, no kurwa, mówię tak szczerze, zajebiście mi się w to gra. Y, no i jest trochę śmiesznych momentów, jest trochę nieśmiesznych momentów, no ogólnie też chcę trochę montaż tak bardziej, jeszcze bardziej zrobić, bo aktualnie montuję tak Debilnie po prostu. No, o, o, dziękuję, o to chodziło. Ale tu to jest, to jest finał! Ej, to jest finał! Do finału doszedłem po raz pierwszy. Świetnie, dobra. Ale teraz jak najszybciej, to trzeba naprawdę znać te, te skróty. Co to tam było? Ale nie, ogólnie w tej grze są skróty, co jest kurwa śmieszne. I to nie można zginąć tak debilnie. Ale chyba wydaje mi się, że zginę. O nie, dobra, to było git. To było świetne. No dobra. Nie, proszę, niech jakiś debil nie wy... Jestem naprawdę na prowadzeniu? Jestem dosłownie na prowadzeniu, czy ja to wygram? Wow! Ja to wygram! To jest moja, to jest moja pierwsza gra od dawna w Stumble Guys. Ej! <laughs> Wygrałem! <laughs> Co jest, kurwa? Co się stało z tamtymi ludźmi przede mną? Markowy Sok wygrywa. Ej, no, co jest, kurwa, nie tak? Ja wy... Jak ja wygrałem? Jak ja, kurwa, wygrałem pierwszą grę w Stumble Guys? Wow. To było mocne. I co się za koronki kupuje? Co się za koronki kupuje? Yy... Nie wiem, co się, kurwa, za koronki kupuje. Może da się... To nie jest, kurwa, za... Ile kosztują te gemy? osiem euro! W przeliczeniu na Polskę nie chce mi się przeliczyć. Dam teraz yy, napis w przeliczeniu na polskim. Na razie nie chce mi się obliczać. Nie chcę, żeby ten film był taki, że siedzę i obliczam, ile to euro jest. Ale wydaje mi się, że trochę za dużo. I dobra. I co mogę zrobić za tą koronkę? Ogólnie jak zacząć być? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Co mogę dostać za koronki? Może animacja? Nie, chyba na pewno nie animacja. Dobra. E, bo ja tutaj przedłużam odcinek niepotrzebnie. Musimy zagrać jeszcze ostatnią grę. Ostatnią. Dosłownie ostatnią. Eee, tak. No, gierka, czego się nie spodziewałem, spodobała mi się, ale nie będę w nią grał. Myślę, że bardziej sobie ją na telefon zainstaluję, tak szczerze. Bo na kompie jednak no mam te Fall Guysy, typowo już takie te prawdziwe. Mam też ile więcej, wie, ile, o wiele więcej gier niż żeby grać w jakieś kurwa Stumble Guys. Chociaż gra mi się spodobała. Dlatego mówię, no za, zainstaluję se yy, na telefon. Bo to jest na telefon. Mam nadzieję, że chociaż odzyskam markowy sok. Chociaż w sumie jak będę miał moje konto, co wtedy miałem, to będę jakimś O G playerem, bo ja w to grałem w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. To wtedy będę brany z jakiegoś O G playera. To byłby śmieszny. Yy, o kurwa, to był w sumie, to byłby w sumie śmieszny, yy, to byłby bardzo śmieszny akcencik. Kurwa. Bardzo śmieszny scenariusz, o to miałem na myśli. Jezu, to jest mapa, która powinna być tylko do finałów, a nie kurwa na początek, bo no tutaj są też takie upośledzone jak kurwa skróty. Trochę znam się na tej grze, okej?
Trochę tam oglądało się, ale to głównie gameplaye u koment-, komentarzy youtuberów i to nie u Zebo. Widziałem też kogoś innego, co robił. Takiego z mniej tych popularnych, którzy miał właśnie Stumble Guys na tle. Przepraszam was za tą butelkę naprawdę, ale chce mi się kurwa pić. No, no i przeszedłem, to jest, mówię, to jest ostatnia gra, po tym nie będzie następnej. Niestety, albo stety, kurwa, nie wiem. Ale lecimy dalej. No, mówię, ja, ja to już y, powiedziałem na początku, ale dożyliśmy sytuacji, w której podróbka jest bardziej popularna od oryginału. I z tym was pozostawiam, przemyślcie to sobie. Bo jeśli tak to dalej skończymy, bo już tak jest, że podróbka Fortnite jest bardziej popularniejsza niż Fortnite. Mówię też to mobilnie. Mobilnej. I to pokazuje, jak mobilny rynek jest kurwa ogromny, bo ta gra jest głównie kierowana na mobilny rynek, nie oszukujmy się. Ta gra nie jest kompletnie tworzona pod Steama czy pod e, ogólnie kompy. Ta gra jest robiona pod rynek mobilny. Co kurwa? To pokazuje ten e, chamski system mikropłatności, który jest w typowych grach e, na telefon. Tak drogi Battle Pass, a czy tutaj to, to jest Stumble Pass, czy coś w tym stylu. Ale jest on w ciul drogi. No, no i przegram teraz, więc myślę, że właśnie tu będziemy kończyli ten odcinek, bo albo nie zginę, albo nie przegram? No bo tutaj trochę debili jest, ale chyba aż tak? Kurna, wygram to jeszcze. Znaczy przejdę, nie, bo nie wygram, bo nie jestem pierwszy. A może też wygram, skąd mam wiedzieć, ale wracając. I to pokazuje, jak rynek gier mobilnych jest kurwa ogromny. I się dzieje na tym rynku, że taka gierka, która kiedyś była po prostu podróbką Fall Guys, jest teraz, podrób- jest teraz popularniejsza od Fall Guys samego. Wow. No to jest właśnie dziwna sytuacja. No. Właśnie mnie ciekawi też, jaki stosunek mają twórcy Fall Guys. Jeśli wiecie, to napiszcie, bo... No i kurwa, znowu to, ale wracając. Co oni sądzą o tej podróbce? Bo ja tak szczerze... Kurwa, znów finał! Ja to znów wygram! Znaczy śmiesznie by było, gdybym znów to wygrał, bo... Ja jestem na prowadzeniu. Ej, ja nie chcę znów wygrać tej mapy, ona jest słaba, ja jej nie lubię. Ej, ale ja to serio wygram. Jeżeli jak ten gościu zginie, to ja to wygram. Bo może spalił tego wiru, jak jest debilem. Mam nadzieję, że jest. Pięknie. I się zatrzymało to! Kurwa, wygram to! Jak ja nie będę debilem i nie wpadnę do tego wiru. Dobra, wygram to na easy. Dosłownie nie wpadnę do tego wiru, wygram to na easy. Easy, pięknie. Dwa winy w jednym odcinku, wow! Horteksiak, musisz kontrolować tego sobie, bo jesteś to zajebisty. Nie, po prostu gram z debilami na telefonie. Coś wyjaśnię naprawdę. Jeśli grasz z ludźmi na telefonie, no to wiedz, że zawsze wygrasz to. No i świetnie, kurwa, dwa winy. Co się tutaj nie tak stało? No.
Pff, znowu wygrywam. Jak to się kurwa dzieje? Ale dobra, kończymy ten odcinek, bo za długo trochę się... Za długi, za długi on jest. Yy, może jeszcze coś dostaniemy? Nie, Stumble Pass dopiero na trzecim. Mam nadzieję, że dostanę moje konto, jak zainstaluję na telefonie, bo no chciałbym sobie pograć na tym tak dalekim progresie. Chyba dwie koronki to jest właśnie w tym wszystkim najlepsze. Ale dobra, to na tyle. Ja byłem Hortexiak, wy byliście wy. Siema.